Zanim powstał miecz, zanim w ziemię wbił się pług, był tylko dym. Ciemny bór, gęsty, nieprzenikniony, milczący. Słychać tylko trzask gałęzi pod stopą i dalekie rytmiczne echo siekiery. Ale ponad koronami drzew, ponad szczytami starych sosen snuje się cienka, niebieskawa smuga. Znak życia. Znak ognia, który nie płonie swobodnie, lecz jest cierpliwie duszony. Ktoś tam jest. Ktoś czuwa w sercu puszczy dniem i nocą. Kim byli ci, którzy mieszkali w dymie? Kronikarze o nich milczeli. W swych gestach, opisując czyny książąt i zmagania wojów, nie poświęcili im ani słowa. A przecież bez nich nie byłoby żelaza. Bez nich nie byłoby mieczy ani radlic, które karmiły grody. Witamy w prastarych szeptach. W miejscu, gdzie nasłuchujemy kroków tych, którzy odeszli, a których ślady wciąż znaczą ziemię. Gdzie pochylamy się nad tym, co minione, by usłyszeć głos dawnych rzemieślników, kapłanek i wojowników. W naszej serii Rzemiosła Przodków sięgamy po narzędzia, które dawno rzucono w kąt, i po rzemiosła, które pokrył pył zapomnienia. Dziś opowiemy o jednym z najważniejszych, a zarazem najbardziej ukrytych. Z mgły dziejów wyłonimy postać węglarza. Opowiemy o słowiańskim człowieku z dymu, który w pogańskich lasach na długo przed świtem chrześcijaństwa strzegł ognia, by dać cywilizacji siłę. Niewidzialni ludzie lasu. Nasi przodkowie rodzili się w lesie i w lesie umierali. Był około grodu las i bór wielki. Pisał kronikarz o początkach Kijowa. To samo mógłby napisać o Gnieźnie, o Pradze, o setkach mniejszych osad. Na ziemiach dzisiejszej Polski, Ukrainy, Czech i Słowacji puszcza była oceanem, a ludzkie osady małymi wyspami. Las był domem, spichlerzem i świątynią. Ale dla niektórych był przede wszystkim warsztatem. W tych borach, z dala od osad, na ukrytych polanach żyli ludzie, których historia niemal nie zauważyła. Węglarze, ludzie z dymu. Historycy, tacy jak Andrzej Buko, przypominają nam, że kroniki pisali ludzie elit. Gal Anonim czy Kosmas z Pragi skupiali się na czynach książąt, na bitwach i dyplomacji. Nie interesował ich trud anonimowego robotnika, brudnego od sadzy, którego praca była jednak fundamentem potęgi ich panów. Węglarz był społecznie niewidzialny. Był cieniem. A jednak, jak zauważają archeolodzy, jak Radomir Pleiner czy Florin Curta, bez tego cienia nie byłoby epoki żelaza. Wczesne średniowiecze to czas gwałtownego rozwoju metalurgii.
Słowiańska dymarka, prosty, lecz skuteczny piec hutniczy, staje się sercem gospodarki. Ale to serce, by bić, potrzebowało paliwa. Potrzebowało ogromnych ilości czystego, wysokokalorycznego paliwa, zdolnego osiągnąć temperaturę przekraczającą 1000 stopni Celsjusza. Tym paliwem nie mogło być zwykłe drewno. Musiał to być węgiel drzewny. I tu na scenę wkraczał węglarz. To on dostarczał energię. Każdy miecz drużynnika, każda siekiera cieśli, każde żelazne okucie pługa zawdzięczało swoje istnienie jego cichej pracy. Był pierwszym niezbędnym ogniwem w długim łańcuchu, który zamieniał leśne drzewo w narzędzie cywilizacji. Nie zostawili po sobie pomników. Nie ma ich w latopisach. Ich jedynym śladem są tysiące ton żużla hutniczego rozrzuconego po dawnych centrach metalurgicznych i subtelne chemiczne blizny, które zostawili w glebie. Tam, gdzie płonęły ich stosy. Las, który płonie i rodzi. Praca węglarza była sztuką. Była cichą alchemią, mistycznym niemal procesem transformacji, który dziś w chłodnym języku nauki nazywamy pyrolizą. To nie było nigdy zwykłe palenie. To była ceremonia cierpliwości, powolne duszenie drewna w jego własnym, zamkniętym oddechu, by wydobyć z niego czystą, czarną esencję energii. Wszystko zaczynało się od echa siekiery w cichym lesie. Węglarz nie brał, co popadnie. Musiał znać swój las, czytać skory i liści. Wybierał drzewa najlepsze, te o twardym sercu, potężny dąb, gładki buk, a zwłaszcza żylasty, twardy grab. To one, a nie sosna czy świerk, dawały węgiel gęsty, ciężki, taki, który w hutniczym piecu będzie trzymał żar przez długie godziny. Ścięte drewno nie mogło od razu trafić do jamy. Musiało najpierw oddać wodę, sezonować, wyschnąć na wietrze i słońcu, aż samo niemal zapomniało, że było żywym drzewem. Potem przychodził czas na budowę paleniska. Używano zarówno pieców jamowych, jak i naziemnych klamp, tak zwanych mielerzy. W wielu regionach z czasem przeważały formy okrągłe. Ustalenia Coena de Forsa dla Europy Północno-Zachodniej sugerują taki trend i dobrze korelują z danymi z naszych ziem, choć istniały istotne różnice regionalne. Kopał więc dół. A ziemia pamięta. Pamięta, jak przez stulecia zmieniał się kształt tych palenisk, jak dawne, prostokątne doły, dziedzictwo wcześniejszych tradycji stopniowo, gdzieś między VII a X wiekiem, ustępowały miejsca formom okrągłym. Być może były wydajniejsze, a może po prostu lepiej dostosowane do pracy pojedynczego rzemieślnika, do rytmu jego kroków, gdy obchodził stos.
W tej jamie lub tuż nad jej krawędzią węglarz układał swoje drewno. To była benedyktyńska praca niczym tkanie. Szczapa przy szczapie. W samym środku zostawiał pionowy kanał, komin zapłonowy. Nazywano go duszą. To przez ten kanał stos miał za chwilę ożyć. Wokół tej duszy promieniście lub pionowo układał kłody i szczapy, ciasno, bezszelestnie, by nie zostawić miejsca dla zdradzieckiego powietrza. Każda luka była wrogiem. Gdy stos był gotowy, przypominał spiętrzoną drewnianą rzeźbę. Wtedy mistrz ceremonii otulał go szczelnie. To była tak zwana opona. Ziemia wracała na swoje miejsce. Warstwy zielonych liści, mchu, darni i wreszcie gliny lub wilgotnej ziemi. Wszystko ubite, udeptane, tak by stworzyć niemal hermetyczne więzienie dla ognia. Tylko u podstawy zostawiał małe otwory wentylacyjne, oczy, przez które stos miał oddychać, oraz ten jeden górny otwór duszy. Przez ten górny kanał wrzucał rozżarzone węgle, ofiarę z ognia. I zaczynał się proces. Las płonął, ale nie w ogniu, lecz we własnym wewnętrznym żarze. Powoli, bez dostępu tlenu, w temperaturze kilkuset stopni, drewno oddawało wszystko, co nie było węglem. Wodę, soki, żywice, smołę. Całe życie drzewa, cała jego witalność ulatywała w postaci gęstego, gryzącego dymu. Węglarz nie był niszczycielem lasu, jak moglibyśmy sądzić. On go przetwarzał. Badania archeologiczne, takie jak te prowadzone przez Pawła Rutkiewicza nad tak zwanymi lasami hutniczymi w dorzeczu Małej Panwi czy Kamiennej, pokazują nam dziś krajobraz, który dawno przestał być nietkniętą puszczą. To był krajobraz przemysłowy, na miarę tamtych czasów. Las zarządzany, las eksploatowany, wycinany i odradzający się w rytm nieustannego zapotrzebowania hutniczych pieców. Las, który płonął, by rodzić żelazo. Strażnicy ognia. Gdy stos został podpalony, zaczynała się najtrudniejsza część. Wachta. Węglarz stawał się strażnikiem ognia. Nie mógł opuścić swojego stanowiska na krok. Proces wypału trwał od kilku dni do nawet tygodnia, w zależności od wielkości stosu. Przez cały ten czas, w dzień i w nocy, w słońcu i w deszczu, węglarz musiał czuwać. Mieszkał tuż obok, w prowizorycznym szałasie. Była to buda, sklecona z gałęzi, obłożona darnią i mchem dla izolacji.
Jak zanotowali etnografowie, tacy jak Madej, jeszcze wieki później życie budników, ludzi lasu, wyglądało tak samo. Było to życie w samotności, w dymie i sadzy. Jego praca była ciągłą, sensoryczną rozmową z żywiołem. Musiał słyszeć, jak drewno pracuje w środku. Musiał czuć zapach dymu. Przede wszystkim jednak musiał go obserwować. Początkowo dym był gęsty, biały. To para wodna, wilgoć uciekająca z drewna. Potem stawał się żółtawy, gryzący. Ulatniały się lotne związki, smoła. Węglarz musiał wtedy bacznie obserwować oponę. Każde pęknięcie, każda nieszczelność, przez którą mogło dostać się powietrze, oznaczała katastrofę. Ogień mógł buchnąć płomieniem i cały cenny ładunek w kilka godzin zamieniłby się w bezwartościowy popiół. Węglarz biegał wokół stosu, zatykając dziury mokrą gliną, regulując małe otwory u podstawy, by sterować ciągiem. Wreszcie, po wielu dniach, nadchodził upragniony moment. Dym stawał się rzadki, przejrzysty, o charakterystycznym niebieskawym zabarwieniu. To był znak. Znak, że transformacja się dokonała, że w środku nie ma już drewna, jest tylko czysty węgiel. Wtedy węglarz zatykał wszystkie otwory, dusił stos do końca i czekał. Czekał kolejne dni, aż wszystko ostygnie. Dopiero wtedy mógł rozebrać oponę i delikatnie wydobyć swoje czarne, błyszczące, lekkie bryły. Ta ciągła gra z ogniem, ta samotność w lesie rodziła szacunek i strach, rodziła tabu. Etnografia przekazuje nam echa tych wierzeń. Przy mielerzu nie wolno było gwizdać, to przywoływało wiatr, który mógł zniszczyć pracę. Nie wolno było przeklinać. Ogień był siłą żywą, kapryśną, którą trzeba było obłaskawiać, nie drażnić. Węglarz nie był tylko rzemieślnikiem, był kapłanem transformacji. Od dymu do żelaza. Niebieski dym nad lasem zgasł. Ziemia wreszcie ostygła, a cisza, która nastała po dniach syczenia i trzaskania, była głęboka. Ale praca węglarza, choć fizycznie skończona, była tak naprawdę dopiero początkiem. Była pierwszym niezbędnym tchnieniem w długim procesie, który miał zrodzić żelazo. Jego czarny, kruchy urobek był teraz bezcenny. W workach, które dźwigał, nie było już ciężkiego, nasiąkniętego wodą drewna, lecz coś znacznie potężniejszego. Czysta, skondensowana energia. Ten nowy ładunek był zdumiewająco lekki, co miało kluczowe znaczenie dla transportu. Być może na własnych barkach, ścieżkami wydeptanymi w puszczy, a być może na prostych wozach ciągniętych przez woły lub nawet spławiany lokalnymi rzeczkami, węgiel drzewny ruszał w drogę. Wędrował do miejsc, gdzie nad rzekami unosił się już inny dym, gęstszy, bardziej gryzący, o metalicznym zapachu.
Do miejsc, gdzie czekali na niego inni mistrzowie ognia. Czekali na niego dymarze, hutnicy. Tam w sercu osady hutniczej węgiel drzewny trafiał prosto do gardzieli dymarki. Ten prosty, lecz genialny piec, lepiony z gliny, ziemi i kamieni, był żarłoczną bestią. Warstwa po warstwie dymarz wsypywał naprzemiennie grudki rudy żelaza i czarny, lśniący urobek węglarza. I znów płonął ogień. Tym razem potężny, ryczący, podsycany nieustannym tchnieniem ręcznych lub nożnych miechów, które wtłaczały powietrze przez gliniane rury, tujery, w samo serce pieca. Ale to węgiel drzewny, a nie surowe drewno. Był tu absolutnie niezbędny. Zapewniał dwie fundamentalne rzeczy, których drewno dać nie mogło. Po pierwsze, dawał czysty, potężny żar. W piecu panowała temperatura sięgająca nawet 1200 stopni Celsjusza, wystarczająca, by oddzielić żelazo od rudy. A po drugie, i co ważniejsze, w tym rozpalonym do czerwoności wnętrzu pełnił rolę chemiczną. Płonąc w ograniczonym dostępie tlenu, produkował gaz, tlenek węgla. To właśnie ten gaz, niewidzialny duch pieca, był czynnikiem redukującym. To on kradł tlen z tlenków żelaza, redukując je do postaci metalicznej. Bez węglarza dymarz nie miałby czym wytapiać. Jego piec byłby zimny, a ruda pozostałaby tylko brudnym kamieniem. To był łańcuch rzemieślników, nierozerwalnie połączonych ogniem i dymem. Archeologia brutalnie pokazuje nam skalę tego przemysłu. Góry Świętokrzyskie to prawdziwe przemysłowe serce, przede wszystkim okresu rzymskiego. Setki tysięcy śladów po dymarkach znaczą ziemię niczym blizny. We wczesnym średniowieczu produkcja trwa, ale jej główne ośrodki rozpraszają się i przesuwają regionalnie. W dorzeczu Małej Panwi na Śląsku lasy również płonęły dla hut. W morawskim Stara Huć u Adamowa archeolodzy do dziś odtwarzają piece. W Kotlinie Luczeneckiej na Słowacji w IX-X wieku używano węgla z lokalnych dębów, a pod Kijowem Nalewajkiwka działała jak wyspecjalizowany ośrodek zaopatrzenia. Wszędzie tam, gdzie archeolog wbija łopatę i znajduje czarny, szklisty żużel, odpad potransformacyjny, świadectwo udanego wytopu, musimy pamiętać, że tuż obok, w głębokim lesie, w ciszy i dymie, przez dni i noce czuwały dziesiątki anonimowych węglarzy. To oni byli niewidzialnym silnikiem, który napędzał ten przemysł. Ludzie z lasu.
Kim więc byli? Czy tylko samotnymi pustelnikami? Prawdopodobnie nie. Byli raczej częścią mobilnych społeczności. To byli budnicy, ludzie z bud, leśnych szałasów. Gdy węglarze i smolarze, ich kuzyni w rzemiośle, pozyskujący smołę i dziegieć, wyeksploatowali las w jednej okolicy, cała osada zwijała swoje proste domostwa i przenosiła się dalej, za postępującym wyrębem. Żyli na marginesie osiadłego, rolniczego świata. Byli inni, ale byli też niezbędni. Ich praca, choć brudna i izolowana, była fundamentem lokalnej gospodarki. I choć kronikarze o nich zapomnieli, pamiętała o nich ziemia, pamięta język. Kiedy dziś patrzymy na mapę Polski, Czech czy Słowacji, ich ślady są wszędzie. Miejscowości takie jak Węgle, Węglin, Węglowice. Czeskie Uchliżow czy uchliszskie Janowice, Janowice Węglarza. To nie są przypadkowe nazwy. To są miejsca, gdzie przed 1000 lat wypalano węgiel. Podobnie jak smolary i smolniki, tam gdzie pracowali smolarze, albo budy i budziska, tam gdzie stały ich leśne osady. Samo słowo jest prastare. Rdzeń jest wspólny dla nas wszystkich. Pochodzi od prasłowiańskiego ogli czy ogolu, oznaczającego węgiel. Z tego pnia wyrósł polski węgiel, czeskie uchli, słowacki uchlie i rosyjski ugol. Nazwa przetrwała wieki, silniejsza niż pamięć o czynach książąt. Osadnictwo wczesnośredniowieczne, jak podkreślają badacze tacy jak Poleski, często celowo lokowano w strefach leśnych, właśnie po to, by mieć dostęp do tych zasobów. Las był bogactwem nie tylko w drewnie, ale i w ukrytej w nim energii. Chrześcijańscy kronikarze mogli ich ignorować, ale krajobraz przechował ich pamięć. Przemiana i symbol. Praca węglarza była czymś więcej niż tylko techniką. W świecie, gdzie siły natury były nierozerwalnie związane z domeną duchową, jego rzemiosło miało głęboki, symboliczny wymiar. Był to proces fundamentalnej transformacji materii. Węglarz brał żywe, tętniące sokami drzewo, surowiec z głębi lasu, symbol wzrostu i żywotności. Następnie w procesie powolnego, kontrolowanego duszenia w ziemnym piecu pozbawiał je wody i lotnych składników. To, co zostawało, było czymś zupełnie nowym. Czarnym, lekkim, ale przepełnionym uśpioną mocą węglem. Była to czysta, skondensowana energia, gotowa, by uwolnić potężny żar. Ten węgiel z kolei pozwalał na drugą, kluczową transformację. W dymarce to on, a nie drewno, dostarczał skrajnej temperatury i tlenku węgla potrzebnego, by z martwej, zimnej rudy, zwykłego kamienia, narodziło się lśniące, twarde żelazo.
Węglarz stał na samym początku tej drogi. Był strażnikiem pierwszej, niezbędnej przemiany. Pracował z ogniem, żywiołem świętym i potężnym w pogańskiej kosmologii Słowian. Ogień ten łączono z boskimi siłami, być może z niebiańskim kowalem Swarogiem lub jego synem Swarożycem. Ale ogień węglarza był inny. Nie był to jasny, oczyszczający płomień rytualnego ogniska, ani opiekuńczy ogień z domowego paleniska. To był ogień ukryty, duszony, mroczny, podporządkowany celom przemysłowym. To wszystko sprawiało, że węglarz był człowiekiem liminalnym, człowiekiem pogranicza, zarówno fizycznie, jak i społecznie. Żył dosłownie na skraju, w głębi puszczy, poza uporządkowanym światem osady i jej pól. Był odizolowany, a jednak niezbędny. Stanowił ekonomiczny most. Wkraczał w dziki, nieokiełznany las, by pozyskać z niego paliwo, które zasilało kuźnie i pługi cywilizacji skupionej wokół grodu. Ta izolacja i maestria nad tajemniczym, ognistym procesem mogła budzić mieszaninę szacunku i podejrzliwości. Sam dym, w którym był wiecznie spowity, uważano za mediatora między światami. Człowiek z dymu istniał więc w ciągłej przestrzeni pomiędzy, między naturą a kulturą, życiem a jego przetworzeniem. Jego praca była odzwierciedleniem fundamentalnego dualizmu. Musiał niszczyć las, by stworzyć energię dla społeczeństwa, i w tym tkwiła ironia jego istnienia. Z jednej strony był współtwórcą postępu, jego węgiel pozwalał kuć żelazo, budować broń, narzędzia, wznosić grody. Z drugiej był niszczycielem natury, z której czerpał. Każdy kopiec wypalonego drewna oznaczał ubytek w pierwotnym borze, a jednocześnie krok ku rozwojowi ludzkiego świata. W ciszy lasu, pośród dymu i popiołu, węglarz widział więc coś, czego nie rozumieli mieszkańcy grodów. Cykl przemiany, w którym zniszczenie i stworzenie są jednym. Tak jak drzewo musiało umrzeć, by narodził się węgiel, tak ruda musiała zostać wypalona, by dać życie żelazu. Niektórzy wierzyli, że nocą, gdy mielerz tlił się spokojnie, można było ujrzeć w dymie duchy lasu, istoty spoglądające na ludzi, którzy ośmielili się ujarzmić ich żywioł. Dlatego węglarze szeptali modlitwy lub zaklęcia, zanim rozpalili piec. Nie do końca w geście wiary, raczej z ostrożności, by ogień nie obrócił się przeciw nim. W świecie Słowian ogień był bramą i granicą. Przez niego przechodzili bogowie i demony, przez niego człowiek próbował dokonać przemiany.
Węglarz był tym, który pilnował owej bramy, strażnikiem procesu, w którym żywe staje się martwe, a martwe użyteczne. Gdy po tygodniach pracy kończył wypał, a kopiec stygnął i rozpadł się w ciszy, pozostawał czarny krąg ziemi. Ślad po ogniu, po wysiłku, po człowieku. Las szybko go zarastał, ale gdzieś pod mchami zostawały grudki węgla, które przez stulecia świadczyły o obecności człowieka z dymu. Zakończenie. Ostatnie dymarki rozsypały się w proch. Lasy, które niegdyś wycięto dla żelaza, odrosły, pokrywając blizny w ziemi. Ale one tam wciąż są. Tysiące, setki tysięcy śladów po jamach wypałowych. Ziemia w tych miejscach jest inna, ciemniejsza, nasycona węglem i popiołem sprzed 1000 lat. Gdy dziś idziemy przez las, stąpamy po ich zapomnianych warsztatach. Węglarz, człowiek z dymu, odszedł w mrok dziejów, z którego tak rzadko się wyłaniał. Ale to jego cicha, samotna praca dała naszym przodkom narzędzia, by budować grody i siłę, by ich bronić. Dziękuję, że słuchaliście. Do usłyszenia.